To ja już jestem. Y, teraz musimy tak zrobić. A, Batman. Chodź tu. Chodź tu. Ale co to... Co? Pójdę taką inną drogą na razie. Taką dziwną. Ej, tu się nie da wejść. A tylko jak tam Batman ma wejść teraz? Ym, ale to jest niemożliwe. Yy, a jak tutaj skoczymy, to jest niemożliwe. Niemożliwe tu jest. Co ja mam tutaj zrobić? Batman nie może tutaj wejść. A... No to... Co? Ja cię... No. Ja za chwilę autora zabiję. A jeśli on jest jednym z moich widzów, to tylko to go uratuje. Tylko to. A nawet nie wiem, kto to jest, a więc nie mogę mu nic zrobić niestety. To będę wszystkich bił w Polsce i tyle. I w końcu walnę tego cwaniaka. No ale autor jest cwaniakiem. Nie, żartuję, że będę wszystkich bił, no ale... No tak. Trochę mnie to zdenerwowało. E, bo zawsze gra jest denerwująca. Sam ja teraz siebie pocieszam? No nie no. No, dziękuję. Mm. Teraz Superman.
Calm down.
Co ty robisz? Mm.
Wow! That is great! Isn't that great, Batman?
Mm.
Destroyed all the evidence at the crime scene.
A Superman może latać i takie różne. Pokażę wam, jakie on ma statystyki. Laserowe oczy. Yy, może zamrażać. I jak tak raz klikniecie K, yy, no, czy trzymacie H, to laserowe oczy. Yy, jak klikniecie raz K, to, to bardzo mocno odpycha. Patrzcie. Yy, knockbacka. Knockback. Yy, czekajcie. O, czekajcie. Yy, o, widzicie? Knockback. Yy, I to może zamrozić. Może latać. Jak klikniecie dwa razy J. Może takie uchwyty robić. Czyli może zamrozić też oto. Yy, I tutaj mogę wejść. Tutaj Superman zamrozi. Tutaj Superman to rozwali. W ogóle Superman szybko buduje. Ale znów wada jego, że nie może niszczyć srebrnych obiektów. Złote to może, bo laserowe oczy mogą złote obiekty rozwalać. Ale tak, to to nic. Tak, to to nic nie rozwali złotych obiektów. I może patrzeć przez coś takiego jak y, pancer, jak, jak no, ten Batman, czy jak to z sensorami, no kostium ze sensorami. No, z, y, tylko, ej no. Dobrze, dobrze. I dobrze. No to co ja tutaj mam zrobić? Tutaj trzeba to napełnić. Ale jak? Chyba już wiem jak. Tutaj, i tutaj wejdziemy. O. Y, tutaj tak naładujemy. A teraz mnie interesuje, co mamy zrobić. Tutaj musimy wejść. Chyba. Mm. Nie, tutaj nic nie zrobić. O, chyba wiem.
Y, tutaj musimy o tak naładować. Ale tam nam się zablokowało, no to jak mamy to otworzyć? Jać. Y, co ten Superman... Jać. Co on robi? Bawił się z ogniem. Oj. Jać. Co ja mam zrobić? To nie wiem. Wszystkiego próbowałem. E, zaraz. O. I to się otworzyło. Dobra. Superman, przesuń się. W ogóle to on ma właśnie, jak widzicie, patrzcie na moje serduszka, on ma właśnie srebrne, czyli mogą go bić bez końca, a nic mu się nie stanie. To jest właśnie dobre. Wszyscy tak porozsiewamy. Jak miłośniki tego. Tak sweet.
One more thing, sir.
O. Zapatrzyłem się. Nie można teraz niczego użyć, bo musimy czegoś napełnić, bo widzicie, co ma z tyłu? Yy, I czekajcie. Yy, no jak to, to, co się świeci na zielono, będzie już na czerwono tak migać, to oznacza, że mamy już mało płynu. Yy, no i musimy naładować. Yy. A jak już będzie całkiem na czerwono, to, to i tak się nie da strzelać, no bo mamy zero. To mamy zero.
One more thing, sir.
A w ogóle to powiem wam tak, że jakbyśmy spróbowali srebrne te, to takie powiedzmy prawdziwe srebrne, bo nie wiem dlaczego to się nie odbija, to by te laserowe oczy się odbiły. No wiecie, od tych srebrnych. Ej, no. Co on tam znurkował? Najpierw proste pytanie. Po co? E, tutaj się...
Yy. Ciekawe, co tutaj mam zrobić. No, trochę mnie to denerwuje. To mamy chociaż rozwalić? Nie. Ale znowu Batman powinien mieć ten strój. No nie wiem, co mamy tam zrobić. Hmm. Może to zamrozić? Nie, to by było głupie. <laughs> Zamiast zamrozić to, to Batmana zamroziłem. Dobre. Ale no... Co ja mam zrobić, to tutaj nie wiem. Ja cię... Ja za chwilę się zdenerwuję. No, co my mamy tutaj zrobić? Tak, jakiś kolejny. No. To mnie denerwuje. Ja cię. A no, jak to są? Co ten Superman robi to? Może to mam wziąć? I... Ale wątpię, że to coś zadziała. No i jak będę w to nie trafiał? No, co ja tutaj mam zrobić, to nie wiem. No, bez powodu to tutaj tego nie ma. Znowu.
Ale znów nie wiem, co zrobić. Ja cię będę tu tak kombinował. To mnie za chwilę zdenerwuje. Ja cię. No co mamy tutaj zrobić? Tutaj coś? Na pewno nie. No i co to nam tutaj dało? Przez to musimy się jakoś przedrzeć. Ale jak? No Batman ma się wrócić po kostiumie jedzenia. Tak, to jest blisko. Ja cię. A tak się męczyłem. A wystarczyło tylko to zrobić. Jesteś czasami głupi. I tutaj laserowymi oczami musimy to tak wyciąć. O. I tutaj zamrozić to. Chyba. Bo czasami mnie ta gra denerwuje, naprawdę. Spokojnie, nie tylko was. Ale chociaż możecie zobaczyć na moje najgłupsze faile. I możecie się ze mnie pośmiać. Gdzie jest ten Superman? No. Co, on chce się pobawić z ogniem? No jedziemy! No, jak walłem Robina, to jedziemy. Ale rozumiecie to, walłem Robina i pojechała winda. Pomyślelibyście?
Trzeba kogoś walnąć, żeby zadziałało. Jocie. Nie rozumiem czasami tego wszystkiego, naprawdę. Walnęłem Robina, dopiero pole pojechała winda. Dopiero wtedy, kie- kiedy miałem walnąć Robina. I na Superman. Oh yeah. Ej, ale można się bawić w takiego kosmitę, że jakby z góry strzelacie takim czymś jakby, no wiecie, tak, no rozumiecie, można nastraszyć no niektórych. W ogóle nie wiem, czy ta gra jest na konsolę. No, teraz tylko, że Batman, no wiecie. I okazało się, że trzeba, no, że trzeba yy, później ten prąd tam dać, którego mamy w tamtym Batmanie, a mamy iść, nie wiem, z pół godziny byśmy mieli tam iść. To by było głupie trochę. O. Mm. Nie wiem, czy to będzie koniec tego, o, no
So, who blew this up?
Long story.
wiecie,
We got it covered.
Okay, well, just let me know if...
poziomu.
Up. Volcano in Mexico. Call me if you need me.
Uh, Batman, maybe he could help with this. I mean, he's had a lot of experience dealing with Lex Luthor.
Yy.
We don't need him.
Well, it seems like just now we needed him.
Yy.
We would have been fine jumping off the roof.
I think we would have broken our legs.
We've broken our legs before.
Yeah, but I didn't like it. I mean, if we just call him.
Hmm.
Robin, we can't go through life expecting Superman or anyone else to save us whenever things get tough. The only people we can rely on is ourselves. Batcomputer, tie in.
Batcomputer, remote tie-in active.
Access chemical database. What substance can be produced through a combination of the following chemicals? Promethium, xenon, mercury, tantalum, and dialum.
Wy możecie sobie czytać jak w każdym Lego, tylko
Accessing. No substance found.
What substance can be approximated through the combination of the elements?
no, polecam wam sami sobie włączyć taką grę, bo ja mam dźwięki na jedynkę, no bo znów, żeby mnie było
Accessing. Listed chemicals can combine to form an approximation of kryptonite.
Kryptonite?
dobrze słychać.
We better call Superman.
No to wy możecie sobie dać na dziesiątkę,
Not going to call Superman.
Activate tracking systems. Detect nearby sources of kryptonite.
Affirmative.
There it is.
To jest tytuł poziomu, był przepis na katastrofę. Tak, super. Czy ktoś miał przepis? To w sumie Lex Luthor. Nie. Joker. Joker, zrozum to. Przepis na katastrofę ja wymyślam, a nie ty. Mm. Mm. No to mm. komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich następnych filmach, to zasubskrybujcie. Pa, pa.